Nazywam się Arseniusz Finster, jestem burmistrzem Chojnic.
Nazywam się Mariusz Paluch. Na co dzień pracuję dla powiatu chojnickiego, jestem wicestarostą.
Nazywam się Zbyszek Szczepański, reprezentuję przepiękną gminę Chojnice.
Chojnice biegną dla Poli.
Cały powiat chojnicki biegnie dla Poli.
Cała gmina Chojnice, jak i moja osoba, biega dla cudownej dziewczynki Poli.
Biegnę dla Poli.
Biegnę dla Poli.
Biegnę dla Poli.
Nazywam się Marcin Sawa, jestem elektrykiem.
Nazywam się Jacek Kruk, jestem kierownikiem do spraw inwestycji.
Nazywam się Lucyna Lizakowska, jestem asystentką stomatologiczną.
Nazywam się Michał Tomczyk, jestem menadżerem floty.
Nazywam się Krzysztof Golus, jestem właścicielem salonów optycznych.
Nazywam się Irena Józefowska, jestem prezesem firmy Corium.
Nazywam się Kazimierz Ginter, jestem właścicielem firmy Ginter.
Nazywam się Gabrysia Niesłuchowska i pracuję jako recepcjonistka.
Nazywam się Krzysztof Kowalski, prowadzę sklep motoryzacyjny.
Nazywam się Adrianna Jeszka, zajmuję się marketingiem i stronami internetowymi.
Jestem Łukasz Abrych-Prodzyński, jestem menadżerem w firmie Westpol T V.
Nazywam się Michał Danielski, jestem menadżerem.
Nazywam się Michał Urbaniak, jestem prezesem firmy Urbaniak Inwestycje.
Nazywam się Magdalena Nałęcz i jestem menedżerem sprzedaży.
Nazywam się Marek Skajewski, jestem szefem produkcji.
Nazywam się Jakub Piotrowski, jestem radcą prawnym.
Nazywam się Jarosław Wąsik, jestem szefem filii salonu Renault w Chojnicach.
Biegnę dla Poli.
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 Biegnę dla Poli.